Witamy wszystkich hodowców, tym razem u mistrza gołębi młodych w oddziale Poznań z roku 2010 i z roku 2013 u kolegi Jana Wyrwały. Tutaj przekażę głos koledze Jankowi.
Dzień dobry, witam wszystkich hodowców. Nazywam się Jan Wyrwała. No i chciałem parę słów powiedzieć o swojej hodowli, o początkach swojej hodowli i sukcesach, no, o upadkach i klęskach już nie będziemy wspominać. Raczej to miłe się szybciej się zapomina to coś miłego. Sukcesy przede wszystkim. Hoduję gołębie już od lat niemal dziecięcych. Pierwsze moje takie dwa gołębie, co zacząłem od tych gołębi całą hodowlę, to uprosiłem po prostu swojego kuzyna, który chciał zabić tam takie dwa młódki, z ledwością były odpapkowane, takie w pałkach. No i uprosiłem go, żeby nie zabijał, bo stare się zatruły w polu. I te dwa gołąbki małe moczyłem pszenicę i po ziarenku je odkarmiałem. Już jako dziecko, gdzieś w wieku byłem 5 lat. No i tak się zaraziłem tymi gołębiami i tym sportem. Gołębie szczepowe nabyłem dopiero w latach 90. od świętej pamięci Gerarda Farysa. Nabywając te gołębie, no to tak twierdziłem, że skoro tymi gołębiami się męczył całe życie Gerard Farys, tym szczepem gołębi, kolega Radwański, to sobie pomyślałem, że też nie będę już żadnych innych gołębi w życiu zmieniał, tylko też te gołębie będę hodował. Zacząłem już niemal robić jakieś postępy w lotowaniu, no ale zauważałem, że konkurencja mi ucieka, że już są szybsze gołębie i ostatnimi czasy zacząłem zasilać się też w te szybsze gołębie. No i co zaczęło tak procentować od paru lat. Ale na razie po prostu z wynikami tylko na młodym locie. No, nie mam czasu zbyt dużo, żeby się zająć starymi lotami. Dopóki leciałem tak metodą gniazdową, no to tak zajmowałem jakieś gdzieś w oddziale, w okolicach gdzieś 10. pozycji, nieraz tam 13.
A gdy przeszedłem na metodę wdowieństwa, miało być lepiej, no a było gorzej. No i stwierdziłem, że tą metodą wdowieństwa mi nie wychodzi, nie umiem tym lotować za bardzo i w przyszłym roku prawdopodobnie polecę dalej, tak jak kiedyś leciałem metodą gniazdową. Po prostu na metodę wdowieństwa nie mam tyle czasu. Nie mam czasu tak za bardzo na obloty, bo praca zawodowa jest tak u mnie zorganizowana, że chyba może dopiero polecę, jak będę na jakiejś emeryturze albo rencie. Wtedy może dopiero się ten. No może bym tu zaprezentował parę gołębi, z których obecnie w mojej hodowli niemal są już te gołębie w krwi. To jest przodek gołębia po dzieciach z oryginała Gerarda Farysa, ale to już jest prawnuk. Jego praprapradziadek miał numer 28936. Był to jeden z najlepszych lotników w Polsce. Swego czasu, jak obserwowałem gazetki, to przez 3 kolejne lata co roku był w gazetach jako jeden z najlepszych lotników. Z tym, że ten jego potomek, jego praprapradziadek był w koloru nakrapianego, no on jest niebieski. Mam na gołębniku jeszcze jednego jego brata, też jest w tej barwy. Bardzo spokojne gołębie to są. To już jest gołąb, roczna samiczka. W tym roku była gdzieś na 7 lotach może dopiero, ale z 3 albo 4 lotów była pierwsza na gołębnik.
Ta samiczka pochodzi z jajka, które mi tam podarował kolega Arek Bittner. I
Możemy skrzydełko zobaczyć, Janek?
wydaje mi się, że w przyszłym roku będę miał też z tej samiczki bardzo duży pożytek, bo była bardzo szybką samiczką. Kolejnym gołąbkiem to jest też gołąbek już teraz też z gołębi wprowadzonych obecnie do mojej hodowli i też jest gołąbek od kolegi Arka Bittnera. Zbyt nie wypytywałem kolegi Arka dokładnie z jakiej gołębi to jest i ta samiczka, i ten samczyk, ale kiedyś mi powiedział, że po prostu ten samczyk jest gołębi z Kleine Dirka.
Mhm. Czy te dwa gołębie są spokrewnione, Janek, czy nie?
Nie, to nie są spokrewnione gołębie.
Mhm. Możemy zobaczyć skrzydło? Mhm. Duże skrzydło.
Ładny gołąb, bardzo ładną muskulaturę ma. Ładne plecy. Jest to gołąb u mnie aktualnie w rozpłodzie, no i nigdy nie będzie lotowany. Kolejnym gołąbkiem <clears throat> jest samiczka 2063. Jest to samiczka nabyta od kolegi Stanisława Wróbla z oddziału niegdyś Nowy Tomyśl i Sława. W oddziale Sława w 2000 roku ta samiczka po dwóch lotach była najlepszą samiczką na oddział. Dalej kolega Stanisław Wróbel nie lotował już lotów młodych, bo po prostu zaczęto loty przesuwać w innym terminie i o terminie kolejnego lotu został powiadomiony dopiero w dniu koszowania gołębi i dlatego dalej nie lotował. Jest to bardzo ładna samiczka, która mi w tym roku dała 3 młódki i wszystkie 3 zostały po lotach. Jedna z nich, z jej córek, była piątym lotnikiem oddziału Poznań w tym roku na młodych lotach. Mam ją tutaj też właśnie.
To jest właśnie ta samiczka 5460.
To jest jej córka, tak?
To jest jej córka. Można by było powiedzieć, że w budowie jest jeszcze ładniejsza od matki. I ta właśnie była piątą lotniczką oddziału Poznań. No miałbym może inną samicę, która by też była pozycję wyżej od niej, ale z ostatniego lotu ta poprzednia nie odbił jej zegar i miała tylko 4 konkursy.
Ja tutaj dopowiem, że kolega Janek w pierwszej dziesiątce, jeśli chodzi o gołębie młode, w tym roku w oddziale Poznań miał 2 gołębie, w pierwszej dwudziestce miał 4 gołębie.
Kolejnym gołąbkiem jest samiczka też z nabytych gołębi o numerze 19720. Jest to samiczka nabyta od kolegi Wiesława Młota. No i ta samiczka też się przyczyniła do wydania u mnie szybkich gołębi i zresztą ona sama też była szybka, bo przez 4 lata kolejne z rzędu była u kolegi Wiesława Młota w drużynie w kategorii B, w drużynie do GMP. I miała w granicach, koeficjent w granicach 20 paru. W ostatnim roku miała koeficjent 30, coś koło 30. No i dla kolegi Wiesława taki ten koeficjent już był niezadowalający, dlatego ją odsprzedał. Bardzo ładna samiczka, bardzo ładnie umieśniona.
Janek, może dopowiesz, że jej córka na wyspie Uznam w tym roku na wspólnym gołębniku leciała i
Tak, jej córka właśnie leciała w tym roku na wyspie Uznam i dość dobre wyniki osiągała, z tym, że z ostatniego lotu finałowego no nie wróciły tam te gołębie. Wróciło w pierwszym dniu bodajże tylko 8 gołębi. Także był to tam bardzo ciężki lot, a w ogóle wszystkich gołębi wróciło 274.
ona wróciła.
Ona wróciła. Z tym, że została gdzieś sprzedana do Łomży.
Kolejną samiczką nabytą, która też ma się przyczynić do wydawania u mnie szybszych gołębi, jest samiczka nabyta od kolegi Zygmunta Frankowiaka z oddziału Milicz, obecnie w oddziału Rawicz. Ta samica w oddziale Milicz, właściwie i w okręgu Wrocław, gdzie leciał tam chyba, nie wiem, czy cały rejon, czy ten z tych dalekich lotów już jako roczna. Raz była 9. na rejon, a raz była w 20. Dokładnie też nie pamiętam, ale była w 20. Także w tych lotach dalekich była bardzo szybka, a była wtedy rocznym gołębiem, bo to jest rok 2009, a to było, ma numer 14895, a to było w roku 2010. To w tym czasie ona była rocznym gołębiem.
Czy jakieś dzieci, Janek, pokazały się po niej?
Mam rocznego gołąbka bardzo szybkiego po niej. Już nie pamiętam, jaki ma numer, ale jest samczyk, jest do niej i podobny. Całkowicie też taki groszek z takimi łezkami.
Mhm.
I też jest właśnie w tym roku ma parę, z tych krótszych lotów ma parę szybkich konkursów. No to by były wszystkie gołębie, które tutaj tak złapałem, żeby przedstawić. Chyba że jakiegoś ominąłem. Tak, to są wszystkie.